Żartuję. No,
Od samego rana przywitała nas bardzo nieprzyjemna pogoda, silny wiatr i deszcz przez cały dzień. Postawiliśmy wszystko na jedną kartę. Szukaliśmy dużych ryb na jeziorze Długim. Po kilku godzinach pływania i szukania w końcu udało się trafić pierwszą rybę.
Nie jest bydle, ale jest. Zobacz, jak chyba głęboko.
ale tyle chciał, nie?
Tak powinien. Zbrojki niepotrzebne.
Liczyła się każda ryba, bo w takich warunkach wiedzieliśmy, że walka będzie mega wyrównana.
70,3.
Pierwsza rybka zawodów. 71,5, tak? Także trochę późno. Myśleliśmy, że wcześniej coś się uda, ale ważne, że coś jest. Wracam do wody. Walczymy dalej.
Myślę, że jest to dobry czas, jeżeli jeszcze tego nie robicie, żebyście zasubskrybowali kanał, zostawili lajka, no i napisali jakiś komentarz pod filmem. Po kilku kolejnych godzinach bez brania udaje się złowić drugiego szczupaka tego dnia.
Ile on tam będzie miał? 80? 80 to było na trwania.
Czekaj. Druga i ostatnia rybka pierwszego dnia. Do 80 brakło 5 mm. Plan był taki, że było ich więcej. No niestety kończymy z dwoma, ale jutro też jest dzień. Zmiana sektora, zmiana jeziora. Zobaczymy, może nam się bardziej poszczęści.
Dzień drugi zaczynamy na nowym jeziorze. Drugi sektor, jezioro Osiek i nieco inny plan.
Zaraz startujemy. Zaczynamy od szczupaków, przynajmniej taki jest plan. Póki rano. Dzisiaj ma być dużo słońca, w przeciwieństwie do wczorajszego dnia. Już z rana jakieś szczupaczki, później okonie. Coś tu połapali oksy wczoraj, więc fajnie by było komplecik zrobić. No i co, będziemy dalej szukać szczupaków. Już to oksy uda się połapać. To taki plan, Kuba, nie?
Tak, zgadzam się w 100%. Zaczniemy od pajów, później przejdziemy przez okonie i mam nadzieję, że z tego 22 miejsca, które mamy po pierwszym dniu, coś jeszcze uda nam się wyczarować.
Także co, za 8 minut start. Przygotowujemy się, bo pewnie będzie niezły ekstremalny start. Tyle łódek, fala się zrobi, no ale nie będziemy zostawać z tyłu. Damy radę.
Najważniejsze, że dzisiaj nie pada, bo wczoraj to, co się działo na wodzie, to był dramat. Cały dzień deszcz. Zresztą widzieliście warunki mega ciężkie do nagrywania, stąd tak krótka pierwsza część. No ale dzisiaj jest dużo lepiej, będzie słońce. Lepiej dla nas czy dla ryb, to się okaże. Zostańcie z nami i oglądajcie film do końca.
Tak jak zakładaliśmy od samego początku, skupiliśmy się na typowym zawodniczym łowieniu szczupaków. Mniejsze przynęty i cel, żeby złowić kilka ryb jak najszybciej.
No to szybciutko poszło, no na razie 7:28.
Dobra?
7:28.
Duże oczka, że wahadło przeszło przez oczko. Okej, czyli co, pierwsza rybka, tak? Pół godzinki minęło.
No.
Więc co, Kuba, trzymamy się planu póki co, nie?
Póki co tak, jeszcze ze 5 takich. <laughs>
Pięć takich, po drodze jakieś tam konki. Też trzeba będzie.
Tego nie zgub.
Nie jest jakiś wielki, ale miarę ma. Po braniu myślałem, że jest dużo większy. Ale szybko już się okazało, że nie.
No miarę ma miarę, nie? Jest 55 będzie miał.
Miarkę ma.
Dobra, przejdziemy na GoProsa, bo trzeba wypełnić karty. Dzień dobry. Ile ma?
55 i 2.
55 i 2. Dobra. Daj połów. Daj zdjęcie z miarą. Dobra. Zdjęcie z miarą. Jest.
Za dozbrojkę. Także gdyby nie było dozbrojki, to ryba by się nie wpięła. Przed chwilą Kubie właśnie strzeliła. Zbrojki nie miał.
Może to ten.
To raczej ten sam. Minutkę temu przecież miałeś rybkę, nie?
Ten.
Przy samej łódce. Dobra. Miarkę ma, nie? Na pewno. No taki. 53 i z groszem.
Dobra, mamy przejście na GoPro. GoPro nagrywa. Ile ma? Na pewno ma 50. To wiemy.
54. 54 i 2.
Dobra. Dobra.
Dotyka? No jest okej, dobra.
To czekaj, to teraz to drugie i mamy załatwione.
Dobra, to może weź.
Dobra.
Tego uznali w ogóle?
Tak, uznali 17 miejsce nam to dał.
Godzina minęła, druga rybka. Podobna, 54,2. Puszczamy, walczymy dalej.
Założenie, żeby dołowić okoni, było ambitne. Niestety ryby po pierwszym dniu były mega płochliwe i niestety nie mogliśmy złowić ani jednego okonia. Odpuściliśmy więc i wróciliśmy z powrotem po szczupaki.
No kurwa. Dobra, może nie jest kurwa gigantyczny, ale jest fajny. Nie, kurwa, 80 z kawałkiem, nie? Mam.
Masz?
Tak, tylko nie wiem jak wpisać. No tylko na razie nic. 66?
86,3.
O, dobra, to już robię mapkę. Dobra, robię. Zrobiłem. Dobra. Dobra.
Okej. Taką rybkę udało nam się złowić godzinę przed końcem. Także kończymy zawody. Może da nam pierwszą dziesiątkę, nie wiemy, bo przez ostatnie 2 godziny mamy wyłączoną możliwość oglądania wyników aplikacji. Także może na dyszkę starczy, ale to się okaże dopiero na zakończeniu. No ale super rybka. Fajnie, że wpadła do wody. Wiesz? Także dzięki za oglądanie, dzięki Kuba.
Gratuluję jeszcze raz.
Do następnego.
Tak, było dobrze, także zaraz przejdziemy jeszcze szybkie zakończenie. Dzięki, że byliście na filmie. Dzięki, że byliście z nami. Do zobaczyska następnym razem.
104 cm, ten największy 31. Jeżeli chodzi o wydarzenia długie, chcą podziwiać najlepsze teamy tegorocznych zawodów o Puchar.